Sprzątanie ulic w okolicy skrzyżowania Strumykowej i Hanki Ordonówny oraz naprawa jezdni w tym miejscu były obiektem kilku moich interpelacji i niezliczonej ilości maili i telefonów w ciągu mijającego roku. W efekcie ubytki kostki granitowej w nawierzchni ronda oraz dziury w nawierzchni asfaltowej zostały uzupełnione. Ulice i chodniki zostały należycie posprzątane dopiero jesienią. W przyszłym roku zamierzam monitorować wykonanie umowy na sprzątanie dzielnicowych ulic. Na prośbę mieszkańców wnioskowałam o wykonanie przejścia dla pieszych przez gminną część ulicy Pasłęckiej przy wyjściu z osiedla Pod Dębami oraz lustra dla samochodów przy wjeździe na osiedle. Niestety uwarunkowania terenowe uniemożliwiają wykonanie przejścia dla pieszych w tym miejscu z uwagi na obowiązujące przepisy, a montaż lustra leży po stronie mieszkańców. Czynię starania, aby w inny sposób rozwiązać prośbę mieszkańców. W związku ze sprzecznymi oświadczeniami firmy Bark Warszawa S A oraz Agencji Nieruchomości Zamek złożyłam zapytanie do Komendy Stołecznej Policji i Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć o ustalenie zarządcy drogi wewnętrznej osiedla Pod Dębami. Adresaci nie ustalili zarządcy. Na listopadowym spotkaniu z przedstawicielami Straży Miejskiej i Policji ustalono, że stan prawny dróg jest niezwykle skomplikowany. Trwają wspólne starania nad interpretacją prawa umożliwiającą interwencję służb na drogach wewnętrznych. Tymczasem na wspólnym spotkaniu z burmistrzem ustalono zwiększenie patroli w okolicy skrzyżowania ulicy Hanki Ordonówny i Strumykowej, aby wyeliminować parkowanie na trawniku w pasie drogi ulicy Ordonówny, na chodniku ulicy Strumykowej i na ulicy Pasłęckiej od ulicy Strumykowej do wjazdu na osiedle Pod Dębami oraz szlabanu Galerii Pod Dębami. W kolejnym etapie interwencji służb miejskich zostanie unormowane parkowanie przy ulicy Strumykowej do ulicy Światowida. Od początku kadencji złożyłam dwadzieścia siedem interpelacji i dziesięć interwencji. Uczestniczyłam w czternastu sesjach Rady Dzielnicy Białołęka i w dwudziestu dziewięciu komisjach. Pełniłam dziewięć dyżurów stałych i kilkanaście razy spotykałam się z mieszkańcami w terminach dla nich dogodnych. Zorganizowałam również spotkanie w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Ci, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, że w sprawach pilnych jestem zawsze do Państwa dyspozycji. Przede mną kolejny rok sprawowania mandatu radnej dzielnicy Białołęka miasta stołecznego Warszawy. Zamierzam równie intensywnie pracować na rzecz mieszkańców dzielnicy.